Witam wszystkich na warsztacie. Dzisiaj takie dwa pistolety do rozbiórki. Klucze pneumatyczne. Nawet no ten chodzi, przycisk, ten to już w ogóle nie chodzi. Ten już był rozbierany przez kogoś. Przywiezione ze złomu jakiś czas temu, już leżą długo. A jest chwilę wolnego czasu, no to zabieramy się za rozbiórkę. Zobaczymy, co z takiego klucza można pozyskać ciekawego. Tutaj już widzę kawałek mosiądzu. A co w środku? No to zobaczymy. Nasadkę już mam przygotowaną, znaczy ten bita. No widzicie, jak się pięknie rozkręciło. Ktoś już zaglądał do niego. Co tu mamy? Tu mamy stal. Stal. No to trzeba będzie to też odkręcić. Nie wiem, czy tam w środku coś jeszcze ciekawego jest. Muszę wziąć taki kluczyk. Zobaczymy, czy... A kurczę, no. Muszę przestawić troszeczkę. I madełku chycę, może będzie lepiej odkręcić. O! O! No i takie wyszło. W środku jedna rdza, jak widać, ale tam już nic nie ma. Ale tu się coś pięknego pokazało, bo też chyba mosiądz. Nie, tutaj chyta, ale tu jest stal, a tu jest chyba mosiądz. Ale to za chwilę się tym zajmiemy. Zobaczymy, co tu dalej jest. Co tu dalej jest? Tu jest kawałek metalu jeszcze jakiś, a tu jest mosiądz, aluminium. Chyba że to też aluminiowe, też aluminiowe. Plastik, czy jakaś przekładka gumowa, gumoplastik. Co tu mamy? Mamy jeszcze tu jakąś stal, czy to sam aluminium? No, ładny kawałek aluminium. Później może zważymy, ile tego aluminium wyszło. Może sobie nereczkę wezmę. To jest wszystko stal. Tak, tu nic ciekawego nie ma. Tu jest jeszcze tulejka do wybicia. Tulejka do wybicia stalowa.
Ma jakieś zabezpieczenie. Tu jest jakaś kulka, ale to nie wiem od czego. Zobaczymy. Spróbujemy wybić. No i poszło. To jest stal, a tu jest już aluminium. Także dwa kawałeczki w miarę ciężkie aluminium. A tu w środku... O, rozsypało się. Rozsypało się. To jest stal. A tu jeszcze jest aluminium. Tylko trzeba będzie łożysko wybić. To za chwilę. To jest, a tu jest jeszcze podkładka, przekładka jakaś stalowa. A łożysko za chwilę wybijemy. Co dalej tu w środku? Tu jest jakiś segerek. Dobra, wyszedł. I w środku mamy takie coś. No nic tu ciekawego. To jest stal. Przekładki jakieś bakielitowe chyba. I co tu mamy jeszcze? Tu jest stal, tu jest stal, ale tu jest aluminium. O, łożysko samo już praktycznie wyskoczyło. Tylko jak my to... Aha, odkręca się chyba. Jakieś myszy w środku, bo kwiczą. O, zeszło. No i super. Tu już mamy samo aluminium, a to jest stal. Dobra, to jeszcze takie łożysko by my tutaj wybili. No i poszło. Nawet to na siłę nie wciśnięte. Także już mamy trzeci kawałek, czwarty kawałek aluminium. Resztę to jest stal, plastik. Plastik pójdzie do segregacji, do plastiku. Teraz jeszcze jakby się za to zabrać. Czy to jest złom? O, niestety, to jest złom. To też jest złom. Myślałem, że to mosiężne, bo taki kolorek, a to przybrudziła ta rdza. Dobra, no to nie mamy co rozbierać. Śmietnik. A czy się śmietnik, złom, co ja gadam, kurde, gdzie tam do śmietnika? Taki towar do śmietnika. No. Dobra, co to jest? To 17 będzie. Czemu sobie wziąłem 19, jak to 17? O, ten kawałek trzeba oczywiście odzyskać.
Mosiądzu. Za chwilę sprężyna wyszczeli. Może nie wyszczeli. Nie, nawet nie. Dobra. Mosiądz? Mosiądz. No i dobrze. Jakiś tam kawałek jeden mosiądzu będzie. Nie dużo, bo nie dużo. Ale zawsze to coś. Nie pamiętam już znaczy dawałem na złomie za te fanty, ale coś mi się wydaje, że koło złoty 20 chyba, bo teraz złom tani. Także jakoś taka cena była. Także tam właściciel nie daje mi jakiejś ceny wygórowanej, tylko dobrą cenę mi daje. No wiadomo, jak się mu dużo towaru przywoziło, no to wie, że dobry klient, tak? Tak mi się wydaje. No. Ale porządny chłop. Porządny chłop, zawsze coś odłoży. Chociaż teraz ciężko już jest z towarem. Na złomie z dobrym towarem, bo złomu coś tam jest, ale znaczy zwykłego, stali zwykłej. A takiej, żeby można odzyskać, jak to się mówi, jakieś miedź, mosiądz i tak dalej, no to niestety ciężka sprawa. Dobra, to damy na bok. Te plasticzki wrzucimy. No i co, znowu tego musimy rozebrać. To już jest bardziej zerdzewiałe. To nie wiem, czy tak będzie chciało wyjść wszystko. Zaraz się okaże. No nawet. To złomy, to złomy, to złomy. To też złomy. No i tak, tu musimy wybić. Tak będzie, o, tak będzie lepiej. Wybić łożyska. Wybite jedno. I tu drugie. Tam to zerdzewiałe, czy nie? No to ciężej idzie. Gorzej idzie, ale coś zaczęło iść.
No kurde. Ciężka sprawa. No, łożysko zastane, także pewnie dostało wilgoci czy tam czegoś i już, no i nie chce wyjść. No, muszę sobie wziąć jakiś śrubokręcik stary do pobijania. O, ten będzie dobry. Chyba żeby nie był dobry. To nie będzie. Kurde. Ciężka sprawa. No, powiem wam, że to łożysko tamte wychodziły ładnie, a to jakoś nie chce wyjść. Ale wyszło. No i dobra, co tu jeszcze mamy tego? Tego klienta, o, taki coś, tak jak wcześniej złom. I tu jeszcze ta tulejka. No i dobra. Z ciekawości wagę wezmę, zobaczymy, ile tego aluminium jest. Czy się opłaca takie pistolety brać, czy nie. Mosiądz, jedna sztuka. No i waga jest na warsztacie. Zobaczymy, ile tego aluminium z takich dwóch pistoletów było. Jest 0, jest 0. Wszystkie złom powyciągane, powyciągane. Niewiele tego. 866. Także niecałe kilo. Ale mi się wydaje, że warto odzyskać. Mosiądzu 20 gram. No i resztę złomu razem z miską zważymy. 3 kg 342. Także taka rozbiórka. Jak myślicie, czy się to opłacało, czy się nie opłacało? Tak jak mówiłem, nie pamiętam dokładnie, ile dawałem wtedy za kilo, ale ja tam zawsze mam dobrą cenę, także mi się wydaje, że coś tam zawsze się zarobi na tym. Zwłaszcza, że jak się dużo takich rzeczy innych wzięło, no bo to nie tylko takie dwa pistolety wziąłem, a między innymi dużo tam aluminium samochodówki. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.